Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Po dzisiejszym Brawl Talku dowiedzieliśmy się bardzo dużo ciekawych i pozytywnych rzeczy, ale chwila. Mogliśmy coś przeoczyć. Obejrzałem sobie Brawl Talk kilka razy w spowolnieniu i mam dla was kilka rzeczy, prawie 10, które rzeczywiście mogły uciec waszej uwadze. Nie do końca wiemy jeszcze, o co chodzi w takich małych podpowiedziach, które daje nam Supercell, dlatego będę próbował to wytłumaczyć. Zapraszam do polajkowania, do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. I jeżeli macie jakąś rzecz, którą wy zauważyliście, napiszcie oczywiście w komentarzu. Lecimy z tym. No i pierwszy screen. Mamy tutaj, słuchajcie, nową ikonkę Poco oraz Pam. Pam oczywiście dostaje remodel, o czym nie powiedzieli w tym Brawl Talku, natomiast to już było wiadomo od kilku tygodni tak naprawdę. No więc takie dwie nowe ikonki. Dowiedzieliśmy się o tym przy okazji questów. Druga rzecz to mamy ukrytą śpiącego, przepraszam, Sandy. Na tych nowych mapach Sandy będzie miał swoje łóżko i tam czasami będzie nas podczas gry odwiedzał i spał. Kolejna rzecz bardzo ciekawa, zmiana sposobu chodzenia, poruszania się postaci, jaką jest Mortis. Macie tutaj teraz porównanie, jak to wygląda w grze teraz, a jak będzie wyglądało. Tą swoją broń, zależy oczywiście od skina, będzie jakby ciągnął za sobą trochę. No i widać różnicę po prostu. To jest taka ciekawostka, czyli może Supercell przymierza się do tego, aby coś tam w Mortisie pozmieniać. To by było bardzo ciekawe. Powraca Hot Zone, a razem z nim przerobienie tego trybu gry i można zauważyć, że im dłużej drużyna jest w obszarze, który trzeba będzie zajmować, tym wyżej jest flaga tej drużyny. Oczywiście są dwa kolory, niebieski i czerwony, czyli kto pierwszy, tak mi się wydaje, że na tym będzie polegał ten tryb, że kto pierwszy tą flagę podniesie do góry, ten po prostu wygrywa. No i oczywiście na ziemi mamy znaczniki, kto po prostu wygrywa. Wchodzi nowa postać Gale, ale na samym końcu odcinka mamy również taki sneak peek odnośnie update'u czerwcowego, czyli nowej postaci. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale wygląda jak taki mini Rico po prostu. I zobaczcie teraz na jego system zachowania się pocisków po wystrzeleniu przez tą postać. Ma on w ogóle inny kształt niż u większości postaci tak naprawdę. I to będzie wyglądało tak, że na początku one będą bardzo blisko, wąsko siebie. Oczywiście wtedy zadają najwięcej damage'a. Potem się rozchodzą. No i wtedy prawdopodobieństwo trafienia przeciwnika jest mniejsze i potem znowu się schodzą, czyli znowu można zadać ten damage potrójny, bo trzy kulki będzie strzelał. Także bardzo ciekawa rzecz, no takich zróżnicowanych systemów jeszcze w grze nie ma, natomiast w czerwcu możemy się doczekać.
I bardzo jeszcze co mnie zainteresowało przy tej postaci, to taka mała główka Rico nad nim. Co prawda w grze tego nie widać, ale może będzie to miało związek jakiś z jego ultem. No nie wiadomo jeszcze, bo za mało tego gameplayu nam po prostu twórcy gry pokazali. Podczas prezentacji Brawl Passa i nagród można było zobaczyć nowe tło. Wygląda jak po prostu oka Tary, czyli takie tematyczne tło, no bo wiadomo, sezon nazywa się Bazar Tary, coś takiego. No i tak najprawdopodobniej będzie również wyglądało tło w menu głównym gry. Ciekawe, czy przez cały sezon i ciekawe, ile te sezony będą trwać, bo też nie wiadomo. Odnośnie jeszcze wracając do głowy nowej postaci oczywiście, no to można ją było zobaczyć już, słuchajcie, półtora roku temu w grze. No a gdzie? Skin Dynamike'a świąteczny. Zobaczmy, odwróćmy go i tam w torbie z zabawkami jest taka główka i ona nie pasuje do Rico ani do Barleya, także to jest po prostu zbieg okoliczności, tak mi się wydaje. Kolejna rzecz, tutaj znaki zapytania przy tym, bo twórcy gry nie powiedzieli nam nic o star tokenach. O tokenach już zostało nam wyjaśnione, że one będą wpływały na nasze nagrody w Brawl Passie, że teraz już tych skrzynek w menu nie będzie, tylko właśnie tokeny będą wykorzystywane do odblokowywania również między innymi skrzynek też, ale innych nagród w sezonie. Natomiast o star tokenach nic nie powiedzieli, nie wiadomo, co się z nimi stanie. Szkoda, jakby zostały po prostu usunięte z gry, no albo po prostu jakaś tam skrzynka od czasu do czasu za nie będzie do otwarcia. Chyba że jest jeszcze taka opcja, że po tej pierwszej wygranej na danym trybie po prostu nie będzie star tokena, tylko będziemy dostawać dodatkowe tokeny. No i większość gry będzie się opierała właśnie na tych żetonach. No i podczas prezentacji nagród z Brawl Passa, tutaj na górze w prawym rogu taki się wyświetla sejfik, podobny bardzo do tego z ikonki napadu, czyli trybu gry Heist. No i co on oznacza, bo tam pod tym przyciskiem coś się będzie kryło. Nie wiadomo, piszcie swoje pomysły oczywiście. Moim zdaniem to może być coś takiego, że jak już odblokujemy wszystkie nagrody, tak jak mamy to w Clash Royale, taki bank nagród, po prostu jak odblokujemy wszystkie, a będziemy nadal w sezonie zdobywać tokeny, a on się jeszcze nie skończy, po prostu nam to nie wyzeruje, no to te tokeny będą przechodziły do tego sejfu i może będzie to zamieniane na jakieś dodatkowe nagrody. Nie wiem tak naprawdę, co to jest, ale no tak jak mówię, piszcie swoje pomysły i mam nadzieję, że będzie to coś oczywiście przydatnego. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że coś Wam nowego tutaj przedstawiłem. Do następnego odcinka. No i wszystkich tych rzeczy dowiemy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.